Co to tu się w ogóle od tego? E, szanowni Państwo, siedmiostrunowy Epiphone Les Paul? W ogóle, ale jak to? No normalnie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem strun. E, sygnatura Matta Heafy'ego e, z zespołu Trivium. E, łącznie z gitarą dostajemy od razu oczywiście sygnowane e, przetworniki Fishmana. Cztery różne brzmienia, w ogóle tutaj rozłączania i tak dalej, i tak dalej. No, jest czym kręcić, jest co ukręcać. Bardzo nowoczesny instrument, bardzo nowoczesne podejście do Les Paula, mimo tego, że gitara rzeczywiście wygląda jak Les Paul Custom, to tak naprawdę jest zupełnie czymś innym i tak naprawdę to jest nowocześnie brzmiący instrument. W stosunku do swojej sześciostrunowej wersji, ta ma przedłużoną menzurę, tu jest fenderowska menzura, więc no nie ma aż takiego wielkiego problemu przy założeniu grubych strun, żeby rzeczywiście nisko na niej pograć. Założyłem siedemdziesiątkę czwórkę, nastroiłem do drop A i działało, i gadało. Posłuchajcie.